Cześć! W tym filmie dowiecie się, z czego składa się lawinowe A B C i dlaczego koniecznie trzeba je zabrać w teren, który zagrożony jest lawinami. Lawinowe A B C składa się z trzech elementów i to takie elementy jak sonda lawinowa, detektor oraz łopata. Nie musicie być od razu alpinistami, żeby taki sprzęt był Wam potrzebny. Pamiętajcie, że nawet na takich popularnych drogach, jak droga do Morskiego Oka, występuje zagrożenie lawinowe i sprzęt ten może uratować Wam życie. Najistotniejszym elementem ograniczania ryzyka w górach czy zapewniania sobie względnego bezpieczeństwa jest wiedza i umiejętności. Dlatego pamiętajcie, że kupno takiego sprzętu nie zastąpi Wam kursów lawinowych, nie zastąpi Wam tego wszystkiego, co o lawinach powinniście przede wszystkim wiedzieć. Na takim kursie nauczycie się podstawowych zasad poruszania się w terenie oraz obsługi tego typu ekwipunku. Pamiętajcie, że złotą zasadą przy doborze sprzętu lawinowego, przy kupnie A B C jest to, żeby kupić taki sprzęt, jakim sami chcielibyśmy być ratowani. To znaczy, że nie warto oszczędzać na przykład na wadze czy wartości tego sprzętu, ponieważ jest to sprzęt, który ratuje ży- życie i który musi być niezawodny w momencie, kiedy dojdzie do wypadku lawinowego. Pierwszy element to detektor lawinowy i mówię o nim na początku dlatego, że z detektora lawinowego będziecie korzystać przez całą wycieczkę w terenie zagrożonym lawinami. Detektor przy wyjściu w góry należy włączyć i wówczas pozostaje on w funkcji wysyłania sygnału. Jeśli dojdzie do wypadku lawinowego, przełącza się go na funkcję szukania i dzięki temu możecie poszukiwać osób, które są zasypane i znalazły się pod śniegiem. Słuchajcie, jeżeli wybieracie swój pierwszy detektor, należy wybrać modele, których obsługa jest możliwie jak najprostsza. Podstawowe modele detektorów mają właśnie funkcję nadawania, szukania, testu, a także taką funkcję markowania, jak na przykład ten detektor Neo Plus marki arva, który pozwala oznaczyć osoby już znalezione pod śniegiem. Drugi element lawinowego A B C to sonda lawinowa. Tu zrobiliśmy Wam taką instalację, żeby pokazać Wam, z czego się ona składa. To jest po prostu szereg naj, najczęściej aluminiowych rurek, które pozwalają namierzyć precyzyjnie osobę zasypaną w śniegu. Sondy lawinowe mogą mieć różną długość i być wykonane z różnych materiałów. Takim modelem, powiedzmy podstawowym jest sonda wykonana z aluminium, która ma około dwieście czterdzieści do dwustu sześćdziesięciu centymetrów długości. Posiada podziałkę pozwalającą namierzyć, jak głęboko znalazła się osoba zasypana lawiną. Spotkacie na pewno na rynku sondy karbonowe, ale pamiętajcie, że to raczej są sondy przeznaczone dla zawodników biorących udział w zawodach skiturowych, albo sondy na przykład wykonane z mocniejszych materiałów, sondy o większej średnicy i większej długości, na przykład sondy trzymetrowe. I to są sondy przeznaczone na przykład do częstego użytkowania, na przykład na kursach lawinowych, czy przez osoby profesjonalnie zajmujące się poszukiwaniem osób zasypanych, na przykład takie osoby jak ratownicy topr, ratownicy gopr i inne tego typu profesjonalne służby. Łopata lawinowa, czyli trzeci element lawinowego A B C. Słuchajcie, nie będziecie nią kopać ani w ogródku, ani przerzucać węgla. Będziecie nią pracować w znacznie trudniejszych warunkach. Oczywiście nie życzę Wam tego, ale pamiętajcie, że na lawinisku śnieg jest bardzo mocno zbetonowany, bardzo trudno się w nim kopie i należy wybrać taką łopatę, która będzie niezawodna, która będzie odpowiednio sztywna, no i odpowiednio mocna, żeby przez ten śnieg się przekopać. Wybrałem tu dla Was do prezentacji trzy modele łopat. Pierwsza to łopata Ultralight marki arva. To jest łopata bardzo lekka, wykonana w taki sposób, by ważyć mało i być bardzo kompaktowa po rozłożeniu. Ona posiada lekkie aluminiowe, lekką aluminiową szuflę i bardzo lekkie stylisko z karbonu. Takie łopaty powinni wybierać tylko zawodnicy skiturowi, ponieważ na zawodach, jeżeli dojdzie do wypadku lawinowego, to takich łopat jest bardzo dużo, bardzo dużo osób może osobę zasypaną odkopać. Na drugim biegunie znajdują się takie łopaty jak Evac marki Black Diamond. To łopata o bardzo dużej szufli, o bardzo porządnym stylisku i wykonana w taki sposób, by korzystać z niej w dwóch konfiguracjach. Jedna to tak, jak widzicie teraz, zwykła funkcja łopaty, ale można też przełożyć tę łopatę do konfiguracji motyki, dzięki której łatwiej odgarnia się śnieg. Modele takie uśrednione, które polecam, żeby wybierać na wycieczki w teren lawinowy, to łopaty takie jak pieps, który jest w moich rękach, oraz inne łopaty innych producentów o podobnych parametrach. Takie łopaty cechują się bardzo dobrą, sztywną szuflą, porządnie wykonanym styliskiem z aluminium, ergonomiczną rączką. Często ich długość tej, tego styliska jest również regulowana, żeby to kopanie było bardziej ergonomiczne. A zatem pamiętajcie, kiedy wybieracie się w teren zagrożony lawinami, liczycie do trzech, zabieracie detektor, łopatę oraz sondę lawinową, ale zanim pójdziecie na wycieczkę, zapisujecie się na kurs lawinowy, gdzie zdobędziecie doświadczenie posługiwania się tym sprzętem oraz podstawową wiedzę o lawinach. Ja Wam dziękuję za uwagę, życzę Wam bezpiecznych wycieczek, do zobaczenia.